To jest RX 580, karta, która premierę swoje miała aż w 2017 roku. A mimo to, spójrzcie, w Kingdom Come Full HD dalej daje radę. I właśnie o to chodzi. Jak dzisiaj wybrać kartę graficzną, żeby była jak ta RX 580 kiedyś, żeby można było zagrać w każdą grę i był jeszcze zapas na przyszłość. I to niby proste. Wchodzisz na Allegro, wybierasz się w swoim budżecie, oglądasz testy na YouTube i jazda. Ale nie, bo temat kart graficznych jest owiany mitami. Istnieje wiele przekonań, które tylko przeszkadzają w wyborze odpowiedniej karty. Dziś rozprawiamy się z pięcioma największymi mitami, w które z jakiegoś powodu ludzie nadal wierzą. Mit numer jeden. Im więcej pamięci tym karta jest mocniejsza. Brzmi logicznie, prawda? Jedna karta ma 12 giga, no jest super, a druga ma tylko 4. No kurczę, przecież w telefonach to my dzisiaj mamy więcej. To tak, jakby powiedzieć, to auto jest większe, ma większy bagażnik, więc będzie szybsze. Ale co z tego? Bo większy bagażnik oznacza tylko, że załadujesz tam więcej ziemniaków, a i tak to auto przegra z każdym sportowym. I z kartami jest podobnie. Pamięć to tylko magazyn, no bo fuory, tekstury i inne śmieci, których karta potrzebuje do działania. Przykładowo, Gra potrzebuje 6GB, a masz 8? No to super, ale jeśli sama karta ma słabe podzespoły, to duże ilość pamięci i tak nie uratuje sytuacji. Przykład: GT1030, wersja 4GB, GDDR4. Brzmi jak taka budżetowa karta z roku 2016, prawda? Tak, ale to dopóki się nie dowie, że ta sama karta, tylko wersję 2GB, ale z szybszą pamięcią GDDR5, działa dużo lepiej. No I co z tego można wywnioskować? Czyli mniej pamięci, ale karta jest bardziej wydajna? No tak, bo liczy się nie tylko ilość pamięci, a przede wszystkim szybkość, architektura i przepustowość karty. Inny przykład? Proszę bardzo. RTX350 wersji 8 GB. Ktoś powie, toż to tyle samo co RTX 370, tam 8 giga, tutaj 8 giga, ale odpalasz sobie cyberpunka i masz 30 parę FPS-ów. Bo co z tego, jeśli ta karta ma pocięte rdzenie, słabą szynę i ogólnie niższy poziom. Z kolei na odwrót, RTX 470 ma tylko 12 giga pamięci, ale i tak bezproblemowo radzi sobie z granią w 2K na ultra ustawieniach. Są oczywiście sytuacje, gdzie duża ilość pamięci jak najbardziej się przydaje. Renderujesz wideo, odpalasz ciężkie sceny w Unreal Engine lub po prostu grasz na wysokich rozdzielczościach w ultraustawieniach. Wtedy i 12, a być może nawet 16 giga może być za mało. Ale jeśli grasz po prostu w Full HD, to i 8 Gb karty wystarczy, ale pod warunkiem, że ma ona mocny procesor graficzny i sensowną przepustowość pamięci. Dlatego zapamiętaj, pamięć wideo jest ważna, ale wydajność karty to suma wielu rzeczy. Architektury, liczby rdzeni, taktowania, przepustowości i szybkości działania. Dlatego nie daj nabrać się na cyfry. 8 giga na słabej karcie to jak napis sport na chińskich trampkach. Niby wygląda ambitnie, ale biegać się w tym nie da. Bit numer 2. DLSS to oszustwo, mydło, ściema marketingowa, a prawdziwi gracze grają tylko w natywnej rozdzielczości. Brzmi twardo. Jakby odpalenie DLSS-u zamieniało gra w nagranie z Nokia w 360p. Tyle, że jest dokładnie na odwrót. DLSS to jest jedna z najważniejszych technologii, jakie pojawiły się w ciągu ostatnich 10 lat. Tak, oczywiście ona ma swoje wady i tak marketing Nvidia był czasem obrzydliwie agresywny, bo zamiast tego, żeby mówić o realnej wydajności kart serii 50, to cały pokaz to jedno wielkie DLSS tu, DLSS tam. Nie wiemy, na co liczy Nvidia, albo mają graczy za idiotów, albo sami nie wiedzą, co sprzedają. Ale do rzeczy: co robi DLSS? Bierze obraz niższej rodziczości, np. 1080p, i przy pomocy sztucznej inteligencji przekształca go w 2 lub 4K. Nie rozmazuje, tylko otwarza detale, krawędzie, tekstury, a przy tym oszczędza zasoby karty graficznej. I przykładowo w 4K zamiast 405 fps ów aż 90. DLSS oczywiście miał dość trudny start, bo pierwsza wersja była, no delikatnie mówiąc, przeciętna. rozmyta grafika, artefakty i w wyniku tego powstała masa memów w internecie. Ale od DLSS 2.0 wszystko się zmieniło, a DLSS 3.0, no jestem pewien, że jeśli pokażesz obraz komuś z odpalonym DLSS-em i ten natywny, to nie zobaczy on żadnej różnicy. Ale jak zawsze są ale. DLSS działa najlepiej w wyższych rozdzielczościach, 2 lub 4K. Full HD, a jej musi skalować z bardzo niskiej bazy i wtedy mogą ucierpieć detale. Technologia generowania klatek, tzw. frame generation, też wzbudza pewne kontrowersje. To nie jest prawdziwy FPS. Masz na przykład jedną renderowaną klatkę, a sztuczna inteligencja domalowuje ci dwie kolejne. Wygląda płynnie, ale niestety input lag zostaje taki sam, bo komputer nie renderuje więcej tych realnych klatek. Są też głosy, że przez DLSS deweloperzy się po prostu rozleniwili i nie optymalizują nowych gier. I coś w tym jest, ale przypomnijcie sobie Crysis 1 lub GTA 4. Problemy z optymalizacją były zawsze z DLSS czy bez. Podsumowując, DLSS to świetna i przyszłościowa technologia, która w dzisiejszych czasach stała się już standardem. A odrzucać ją tylko dlatego, że nie jest to natywna rozdzielczość, to tak jakby nie chcieć smartfona, bo kiedyś to się dzwoniło z budki. Mit numer 3. Nie gram, a więc karta graficzna nie jest mi potrzebna. Brzmi rozsądnie, tylko pozornie. Bo dziś karta graficzna to nie tylko sprzęt do grania w czołgi. To podstawa prawie wszystkich poważniejszych zadań na komputerze. No za wyjątkiem Worda czy Excela. Zróbmy to szczerze. Po co ci karta graficzna, skoro ty nie jesteś graczem? A być może montujesz filmy w Premiere Pro? Obrabiasz kolory w DaVinci Resolve? Działasz w Blenderze, Alter Effect czy Unreal Engine? W każdej z tych rzeczy GPU to absolutna podstawa. Bez niej wszystko się laguje, wszystko się zawiesza i kończy się kombinacją klawiszy ALT plus F4, bo renderowanie wielu efektów specjalnych na procesorze to już przeżytek. A nawet średnia karta graficzna potrafi skrócić czas tego renderowania dwu, a nawet trzykrotnie. Widzisz, co się dzieje dzisiaj. AI, czaty GPD, generatory obrazów, leapfake'i, to wszystko działa dzięki kartom graficznym, a dokładnie dzięki rdzeniom tensorowym w serii RTX. To właśnie one się uczą i przetwarzają dane wielokrotnie szybciej niż procesory. Więc jak zobaczysz kogoś z RTX590 i pomyślisz, że jest to wariat, który wydał 15 tysięcy złotych na kartę graficzną, to proszę się zastanów, bo być może rozmawiał z gościem od AI, inżynierem, programistą, a nie tylko zwykłym fanem Battlefielda. A, i też zapomniałem dzisiaj streamowanie na Twitchu czy YouTube to też zadanie dla karty graficznej, bo radzi ona sobie dużo lepiej niż procesor. Mit numer 4. Karta graficzna starzeje się po 2-3 latach i trzeba ją wyrzucać. Ten mit bardzo lubią powtarzać blogerzy, sprzedawcy, a w szczególności fani konsoli i marketingowców. Ale prawda jest taka, że jeśli nie goniesz za każdą nowością, nie grasz w 4K na ultra ustawieniach i nie montujesz filmów Marvela, no to często nawet 5- czy 7-letnia karta spełni Twoje potrzeby. Weźmy dla przykładu RTX 2060 Super. Karta, która wyszła, uwaga, 6 lat temu, a nadal zapewnia komfortowe FPSy Full HD. Inny przykład, proszę bardzo. GTX 1060, karta, która na karku ma już prawie 10 lat, a nadal pociąga 5 gier Full HD na średnich ustawieniach. RX 580. Karta, która zdebutowała w 2017 roku, a nadal jest aktualna. Tak, nowości pojawiają się co roku, ale spójrz na to. 10 seria, 20, 30, 40, 50. Różnica w fps ach oczywiście jest, ale nie jest to jakoś przepaść, a w niektórych tytułach ta różnica wręcz znikoma ze względu na różnego rodzaju optymalizację lub też jej brak, jak na przykład w Sterfieldzie. Ten mit pochodzi z lat 90. i 2000., kiedy sprzęt komputerowy rozwijał się w trybie ekspresowym. Procesor, który wtedy był na topie, już po dwóch latach mógł być kompletnie bezużyteczny i nadawać się tylko do wyrzucenia. Dziś ten rozwój bardzo wyhamował. Stopniowo zbliżamy się do fizycznych limitów półprzewodników, z których zrobione są procesory. Co naprawdę się zdarzy? Pamięć wideo, ale nie po dwóch latach, a raczej tak po pięciu. 8 giga na karcie graficznej zaczyna powoli robić się już za mało, chociaż niedawno premierę swoją miała RTX 370 i było dobrze. Niektóre technologie też już nie są wspierane. Starsze karty nie mają GLSS-ów czy tracingów, ale jeśli kiedyś wybrałeś sobie dobrze zbalansowaną kartę, to będzie ona śmigać ponad 5 lat. Mit numer 5: więcej wentylatorów to mocniejsza karta, a jeden wentylator to tylko biurowa zabawka. Ten mit wygląda tak, jakby wymyślił go ktoś, kto obejrzy za dużo szybkich i wściekłych. A logika jest prosta. Karta ma trzy wentylatory, więc FPS-u będzie więcej. Ale czy to prawda? Weźmy dla przykładu RTX 460 z jednym wentylatorem i będzie dawał on dokładnie tyle samo FPS-ów, co wersja z trzema wentylatorami, tyle że temperatury troszkę będą wyższe i sama karta będzie głośniejsza. Ale czy tak jest? Różnice w FPS-ach faktycznie istnieją i jest to możliwe, a wynikają one z tego, że niektóre karty są po prostu podkręcone fabrycznie. Takie karty mają w nazwie oznaczenie OC i działają na troszkę wyższych częstotliwościach. Do tego nowoczesne karty są inteligentne i jeśli napięcie i temperaturę na to pozwalają, to one same się podkręcają. A dlaczego w ogóle robi się kartę z trzema wentylatorami? No, one są faktycznie potrzebne, w szczególności w tych kartach, co na końcu w nazwie mają 80 lub 90, bo ich wydzielanie ciepła jest jak kaloryfer. A z drugiej strony to też jest wygląd. Pokaż komuś kartę z jednym wiatraczkiem i kartę z trzema wiatrakami, i odpowiedz sobie sam, która z nich wygląda na mocniejszą. Jednowentylatorowe karty są głośniejsze, a producenci często oszczędzają tam na komponentach i chłodzeniu sekcji zasilania oraz pamięci. Dlatego ważne jest czytanie recenzji o konkretnym modelu. Jest jeszcze jedna rzecz. Liczba wentylatorów to też kwestia rozmiaru karty. I jak masz mini itx to karta z trzema wentylatorami może po prostu nie zmieścić się do obudowy. I będzie wyglądać tak, że niby już kupiłeś wszystkie podzespoły i już jesteś gotowy, żeby złożyć sobie komputer marzeń nie odpalić cyberpunka, a nagle któryś z komponentów nie będzie pasować. No cóż, dotarliśmy do końca tego odcinku. Mam nadzieję, że pomogliśmy Wam troszkę rozjaśnić temat tych kart graficznych i zakup nowej nie wygląda już jak czarna magia. A na dzisiaj to będzie tyle i pamiętajcie, te wszystkie mity o kartach graficznych to bardzo dobrze, ale najważniejsze to Twoje zdrowie i zdrowie Twoich bliskich. Niech FPS-y będą bezwładnie.